Z Ewangelii według świętego Łukasza. Co jest łatwiej? Powiedzieć: twoje grzechy zostały ci odpuszczone, czy też powiedzieć: wstań i chodź? Ciągle nie wiem, co jest łatwiej, bo twoje grzechy są ci odpuszczone, to może powiedzieć każdy, ale nie da się sprawdzić, czy te słowa się wypełniły. A powiedzieć wstań i chodź, to mogą powiedzieć tylko ci, którzy realnie czynią znaki. Tymczasem prawda jest taka, że wstań i chodź to słowa odnoszące się do ciała, a odpuszczone ci są twoje grzechy to słowa odnoszące się do duszy. Nikt jeszcze nie uleczył duszy drugiego człowieka, choć zdarzało się, że ludzie uleczyli nogi i paraliże innych ludzi. Do uleczenia duszy potrzebujemy Boga. Rzeczywiście, po ludzku trudniej powiedzieć wstań i chodź. Gdy jednak spojrzymy na to, kto może powiedzieć odpuszczone ci są twoje grzechy, klęczymy, bo odkrywamy, że to słowa, które nas całkowicie przekraczają. Do zobaczenia jutro.